Dzień dobry, Pani Małgosiu.
Dzień dobry.
Proszę nam powiedzieć, jakie argumenty przemawiają za przejściem na rolnictwo ekologiczne?
Takich argumentów jest wiele, od finansowych po ideologiczne. Obecnie w Unii Europejskiej siedem procent gruntów jest pod produkcją ekologiczną, w Polsce jedynie trzy procent. Komisja Europejska obecnie pracuje nad założeniami Zielonego Ładu.
Prosimy o wyjaśnienie zatem, co się kryje pod hasłem Zielony Ład.
Europejski Zielony Ład to plan działania na rzecz zrównoważonej gospodarki Unii Europejskiej. Jednym z założeń tego planu jest zwiększenie powierzchni upraw pod produkcją ekologiczną za dziesięć lat, czyli do dwa tysiące trzydziestego roku, z siedmiu procent do dwudziestu pięciu procent. Komisja Europejska pracuje nad kompleksowymi działaniami na wielu frontach, aby zachęcić rolników do rolnictwa ekologicznego. Także jest teraz dobry moment, aby pomyśleć o konwersji gospodarstwa, gdyż w kolejnym P R O F dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty siódmy na pewno będą przewidziane jakieś działania dofinansowujące przejście na rolnictwo ekologiczne.
Czy w naszym województwie obserwuje się tendencje wzrostowe? Czy pojawiają się gospodarstwa, które już funkcjonują w trybie ekologicznym?
Według najnowszych danych GUS najwięcej gospodarstw ekologicznych znajduje się właśnie w województwie warmińsko-mazurskim. Prawie osiemnaście procent wszystkich ekologicznych gospodarstw w Polsce jest w naszym regionie. W województwie warmińsko-mazurskim, jak i w całej Polsce, odnotowuje się od dwa tysiące czternastego roku powolny, niewielki spadek, spadek gospodarstw ekologicznych. Jednakże oprócz danych statystycznych dotyczących liczby gospodarstw, warto byłoby zwrócić uwagę na ich strukturę. Z moich osobistych doświadczeń obserwuję, że zmniejsza się liczba gospodarstw certyf-, certyfikujących wyłącznie trwałe użytki zielone i grunty paszowe, takie jak trawy na gruntach ornych. Natomiast zauważam powolny wzrost gospodarstw ekologicznych, które wprowadzają na rynek produkty takie jak warzywa, owoce bądź produkty odzwierzęce.
Pani Małgosiu, proszę nam wyjawić, czy rolnictwo ekologiczne się opłaca?
Rolnictwo ekologiczne jest na pewno bardziej pracochłonne niż rolnictwo konwencjonalne. Jednakże przy odpowiednim podejściu może być nawet bardziej opłacalne. Zaczynając przygodę z rolnictwem ekologicznym, należy zapoznać się z technologią uprawy wybranych gatunków, bo jest ona inna niż w rolnictwie konwencjonalnym. Jeżeli jest to możliwe, warto sprz-, sprzedawać swój produkt nie do skupów, lecz bezpośrednio do klienta. W ten sposób producent rolnik otrzymuje wyższą cenę za swój produkt. Wymaga to większego zaangażowania, jednakże w ten sposób nawet niewielkie gospodarstwo kilkuhektarowe jest w stanie utrzymać się wyłącznie z pracy na roli.
Rolnicy planujący wprowadzenie takich zmian we własnych gospodarstwach zawsze mogą zwrócić się do specjalistów naszego ośrodka, którzy wskażą ścieżkę postępowania w tym procesie, prawda?
Oczywiście, zapraszamy.
Serdecznie dziękujemy Pani Małgosiu.
Dziękuję bardzo.